Cześć amatorzy finansów! Jak sądzicie, jak sobie dzisiaj radzą ludzie, którzy jako pierwsi zainwestowali w gigantów typu Apple? Biedują czy żyją w luksusie? Odpowiedź wydaje się dość oczywista. Porozmawiajmy o inwestycjach długoterminowych, a konkretnie o tym, które firmy warto obstawiać i kiedy należy podjąć decyzję. Znalazłem filmik dokładnie o tym i uwierzcie mi, warto to zapamiętać. A zatem usiądźcie sobie wygodnie i posłuchajcie tego eksperta. Gdybyś trzydzieści pięć lat temu zainwestował milion dolarów w indeks Standard and Poor's pięćset, dzisiaj miałbyś dwadzieścia sześć milionów nic nie robiąc. A gdybyś ten sam milion zainwestował w prywatny kapitał, nawet nie top, tylko średnie czternaście i dwa po tym samym czasie miałbyś sto trzydzieści dziewięć milionów. Niewiarygodne. Hmm, ten potencjalny zysk wygląda bardzo kusząco, prawda? Gdyby tylko wszystko było takie proste, ale niestety nie jest. Po pierwsze, ja bym tam nie potrafił tak po prostu zapomnieć o zainwestowanym milionie. To nie w stylu chomika, ale tak na poważnie, niełatwo jest przewidzieć, jak potoczy się długoterminowa inwestycja. Pomyślcie, jak wyglądał świat trzydzieści pięć lat temu. Wszystko jest niepewne i jest to chyba jedyna rzecz, której można być pewnym. Akcje i indeksy zawsze będą ryzykownym przedsięwzięciem, gdy nie ma żadnych gwarancji sukcesu. Zamiast gonić za zyskiem w nieokreślonej przyszłości, polecam skupić się na nieco krótszej ramie czasowej. Analizujcie obecną sytuację i próbujcie stworzyć solidną prognozę na najbliższą przyszłość. To jest prawdziwa sztuka, która czasami przynosi duże zyski. Oczywiście życzę wam powodzenia, niezależnie od tego, co zdecydujecie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.